Witam serdecznie, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel z portalu czary kropka p l i przedstawię Państwu horoskop tygodniowy na dni od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego marca dwa tysiące szesnastego roku. W tym tygodniu wiele się będzie działo, mimo przygotowań do Wielkiej Nocy, planety będą popychać nas ku jakimś ważnym wydarzeniom. Już we wtorek Merkury znajdzie się w znaku Barana, to oznacza, że będziemy mieli więcej chęci do zawodowych, ambitnych spraw, ale też różne nowe wiadomości i ważne spotkania w tym tygodniu może nam ten Merkury w Baranie przynieść. Środa to taki najgorętszy dzień tego tygodnia. Czeka nas pełnia Księżyca w znaku Wagi oraz kwadratura Jowisza z Saturnem, a do tego jeszcze Słońce ustawi się w koniunkcji z Merkurym. Ta mieszanka planetarna spowoduje, że środa to najbardziej aktywny dzień tego tygodnia. W tym, w tym dniu dużo się będzie działo, dużo wiadomości możemy otrzymać, ale też wszystkie ważne sprawy skumulują się właśnie w środku tygodnia, więc warto być czujnym, szybko wykonywać różne obowiązki zawodowe i też nie odpuszczać, bo mimo że zbliżają się święta, w tym tygodniu właśnie możecie dostać ciekawą propozycję lub być zaproszeni na ważne spotkanie. Im bliżej końca tygodnia, tym łagodniej będzie aura planetarna się rozwijać. Wenus w piątek ustawi się w kwadraturze z Saturnem w opozycji z Jowiszem, a to oznacza, że nie warto zostawiać wielkanocnych zakupów na ostatni dzień, bo właśnie piątek, sobota może się okazać, że czegoś zabraknie lub z czymś nie zdążymy, więc to są takie dni, piątek i sobota, kiedy lepiej już przeznaczyć czas na porządki i sprawy domowe i też towarzyskie, a mniej na zakupy i chodzenie po sklepach. Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu będą bardzo szybko wchodzić w nowe sytuacje. Szczególnie barany będą bardzo poruszone tą pełnią księżyca, która będzie naprzeciwko waszego znaku zodiaku i to jest tydzień, w którym możecie zmierzyć się z jakimś trudnym zadaniem, ale też w którym bardzo dużo rzeczy zrobicie. Więc to jest dobry tydzień dla baranów, żeby nadrobić jakieś zaległości, ale też zaczynać nowe sprawy. Strzelce natomiast w tym tygodniu będą już troszeczkę zmęczone, ta kwadratura Jowisza z Saturnem w tym tygodniu bardzo obciąży wasz organizm, więc jeżeli nie musicie, nie, je, nie, nie jedźcie nigdzie daleko, zostańcie w domu, odpocznijcie i też przede wszystkim zajmijcie się swoimi sprawami osobistymi, domowymi, bo tych sił w tym tygodniu może Wam nie starczyć na wszystko. Lwy natomiast w tym tygodniu będą bardzo optymistycznie podchodzić do życia. Ta energia tej pierwszej pełni wiosennej sprawi, że lwy będą radosne, będą pomagać innym i też w drugiej połowie tygodnia mogą liczyć na jakieś sukcesy towarzyskie.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą spokojnie podchodzić do wielu spraw, mimo tego całego y, pełniowego zamieszania. Byki skupią się na konkretnych zadaniach, już na początku tygodnia będą wiedziały co, gdzie, jak kupić i jak się przygotować do świąt, więc tak naprawdę drugą połowę tygodnia będą mogły poświęcić na swoje sprawy i na zadbanie o urodę przed świętami. Natomiast panny w tym tygodniu będą troszeczkę popycha, popychane albo poganiane przez innych. To jest tydzień, kiedy trzeba, trzeba trzymać nerwy na noc, na wodzy, szczególnie że Mars ze znaku Strzelca będzie troszeczkę Was denerwował. Więc panny w tym tygodniu więcej sportu, więcej spacerów, ruszania się i też mniej obrażania się na innych. Natomiast koziorożce w tym tygodniu będą bardzo spokojne i bardzo obowiązkowe, to do Was inni zwracać się będą o pomoc, ale też pamiętajcie, czwartek i piątek to jest taki czas, kiedy jakieś niespodziewane rzeczy mogą wyjść na jaw, więc trzymajcie rękę na pulsie i nie, chyba że już zupełnie gdzieś wyjeżdżacie, ale odbierajcie telefony, bo i w czwartek, i w piątek może coś jeszcze ważnego wyjść. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą rozdarte między domowymi sprawami, a tym, co się będzie działo towarzysko czy kulturalnie na mieście. Szczególnie bliźnięta będą miały ten dylemat, czy właśnie zostać, gotować, sprzątać, czy gdzieś iść na koncert, czy spotkać się znajo- ze znajomymi. Pełnia w znaku wagi zdecydowanie podpowie bliźniętom, że raczej wychodzić, spotykać się z ludźmi, bo to jest bardzo dobry czas dla bliźniąt, szczególnie tych, które szukają swojej drugiej połówki. Wagi natomiast będą bardzo zgodne, dostosują się do innych, pozwolą rodzinie czy pracodawcom decydować za nich, bo to jest taki tydzień, kiedy bardziej wagi powinny się zająć sobą, swoimi osobistymi sprawami, a o nic innego się nie martwić. Szczególnie środa, bardzo ważny dzień na wiadomości, spotkania i też odnowienie jakiegoś dawnego kontaktu. Wodniki natomiast w tym tygodniu będą bardzo wycofane, bardziej skupione na sobie, swoim hobby. To jest taki czas, kiedy wodników lepiej nie ruszać, bo i tak się nie przejmą. Nadchodzące święta sprawią, że wodniki już sobie mentalnie we-, wezmą wolne już na początku tygodnia, ale w drugiej połowie tygodnia bądźcie czujni, bo też jakieś ważne spotkanie może Was czekać, z którego dużo dobrego może wyniknąć. Znaki wodne, czyli raki, ryby i skorpiony, w tym tygodniu będą trochę rozemocjonalizowane i też będą dużą wagę przykładać do tego, kto jak reaguje na ich słowa czy, czy różne wydarzenia. Szczególnie raki będą się przejmować nadchodzącymi świętami. To jest dobry czas, żeby się pogodzić z jakimś krewnym, którego nie za bardzo lubicie albo z, z kim mieliście na pieńku, bo nadchodzące święta sprzyjają właśnie tego typu wydarzeniom, a w drugiej połowie tygodnia macie dobrą rękę do pieniędzy, do spraw finansowych, więc też dbajcie o to i dobry czas też na ot-, na otwieranie konta w bankach dla raków.
Natomiast skorpiony będą w tym tygodniu troszeczkę spięte, będziecie bardziej już y, y, chcieli odpocząć i zająć się domowymi sprawami, ale jeszcze koło środy, ale też koło piątku możliwe jakieś ważne wydarzenia związane z zawodowymi sprawami, więc nie odpuszczajcie i bądźcie czujni. Natomiast ryby w tym tygodniu będą troszeczkę w innym świecie, będą bardziej zamyślone, bardziej romantycznie nastawione i uczuciowo do życia. To jest dobry czas, żeby spotkać się z ważnymi osobami, nawet na randkę. I dla ryb bardzo duża szansa, jeżeli chodzi o jakieś nowe projekty, więc druga połowa tygodnia, mimo nadchodzącej Wielkanocy, która będzie zresztą bardzo udana dla ryb, warto przeznaczyć na szukanie ofert pracy albo spotykanie się nawet z jakimiś ważnymi ludźmi. Wszystkim naszym internautom, naszym czytelnikom życzę udanek Wielkanocy, miłych, spokojnych świąt, a po więcej artykułów, horoskopów i wróżb zapraszam na w w w kropka czary kropka p l.